Jak poszło?
A, spacerek można powiedzieć nawet.
Jakie były tematy?
Yy, rozprawka była dotycząca pracy, więc nawet w sumie łatwo się trafiło. Yy, między pasją a obowiązkiem, a tam jeszcze nawet ta lektura też się nie odnosiła jakby do tych lektur obowiązkowych, więc myślę, że w porządku i nikt nie miał problemów.
Rozprawka było pytanie, czy praca to pasja, czy obowiązek i trzeba było się odwołać do książki Ziemia Antoine Saint-Exupéry'ego. No, teksty były całkiem trudne, ale rozprawka była łatwa, także będzie dobrze.
Myślę, że poszło mi w miarę dobrze. Na interpretację wiersza wcale nawet nie patrzyłam.
Mam nadzieję, że zdałem, że mi się uda, że zaliczę całkiem nieźle, ponieważ pierwsza część yy, była dosyć łatwa. No a praca, no jak nie walnąłem babola, to myślę, że będzie ok.
Myślę, że nie było takie trudne. Myślałem, że będzie trudniejsze.
Myślę, że było w miarę proste, przystępne, na pewno prostsze niż w zeszłym roku.
Matura z polskiego, no łatwe to było, nic takiego trudnego. Może ten temat z pracą był taki, no trochę trzeba było się zastanowić nad to. Tam zwłaszcza lalka była taka do opisania, ale no nie, nie było to jakieś tam z kosmosu i niczego takiego trudnego nie było. Najważniejsze to, żeby z matematyki jeszcze jutro dobrze napisać i, i angielski to też łatwy powinien być, no to tylko ta matematyka zostaje. Ale polski to zawsze jest co roku łatwy moim zdaniem.
Wydaje mi się, że nie była trudna.
Myślę, że do napisania. Że, że nie był poziom, że spodziewałam się czegoś trudniejszego, poziom do napisania. Myślę, że będzie dobrze.
No myślę, że do najłatwiejszych nie należał, ale nie był też jakoś wybitnie trudny. Myślę, że taki średni.
Ciężko było z znalezieniem argumentów, ale podołałem temu.
Taka średnia.
Dobrze poszło, zdane. Chyba nie było jakieś trudne. Wszystko gładko jakoś szło. Teksty, teksty zrozumiałe były.
Jesteśmy pewni, że zdamy.
No jutro chyba będzie trochę gorzej, bo to jednak matematyka, no ale myślę, że trzeba myśleć pozytywniej. Jutro zobaczymy.
Akurat z matematyki jestem w miarę dobra, więc w miarę jest dobrze.
Chyba mniejszy niż przed Polakiem. Matwis to na spokojnie.
Trochę gorzej. Nie no, myślę, myślę, że będzie dobrze. Pani nas dobrze przygotowała, także...
Nie myślę, powiem, yy, że, że bardziej się stresowałem, choć, chociaż jestem na profilu matematycznym, to bardziej się stresowałem tym polskim niż matematyką, także nieźle, mam nadzieję, że będzie.
Stresik jest, wiadomo, oby zdać, oby. <laughs> Jak się zda, to dobrze. A wakacje przede wszystkim i zobaczymy, co dalej.
Łatwo.
Matematyka łatwa.
A w porządku, bo podstawa to podstawa, gorsze rozszerzenie.
Będzie dobrze. Uważam, że będzie dobrze.
Chyba spokojniej niż przed polskim.
Pozytywnie, bo matematyki się nie boję, bo czuję się z nim mocny.
E, myślę, że gorzej bałam się polskiego, a myślę, że matematyka dobrze pójdzie. Miejmy tego nadzieję.
Matematyka to... Yy,
My z matfizu, więc raczej dobrze.
to będzie Tylko, kurczę, nie mogę się wysłowić. To będzie...
Formalność.
No właśnie, formalność, zgadza się.
Co po maturze?
Nie wiem.
Jeszcze nie masz?
Nie, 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 nie mam pojęcia.
Nie mam pojęcia jeszcze.
Jeszcze tak nie do końca ustaliłem, więc nic tutaj <laughs> zbytnio nie powiem ciekawego.
Nie wiem, pewnie jakieś studia. Politechnika.
No to zobaczymy. Prawdopodobnie wojsko.
Najpewniej na prawo, bo ja jeszcze w Rosji historię piszę na rozszerzenie, to najpewniej w tym kierunku.
Fizjoterapia w Gdańsku.
Myślałam o dietetyce w Warszawie, no ale zobaczymy jak, jak pójdzie chemia i jak tutaj matematyka i reszta jak pójdzie, zobaczymy, czy się dostanę.
Planuję Warszawę, ale to zobaczę, jak mi pójdzie matura.
Wybieram się do Olsztyna, a na co to jeszcze do końca nie wiem.
Ja jeszcze myślę.
Chciałbym się na Politechnikę Warszawską dostać.
Mam nadzieję, że będzie po mojej myśli.